Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym podjąć też bardzo ważny temat, mianowicie chodzi o to, w jaki sposób ja robię researche na temat różnych kryptowalut. Pamiętajmy, że czasami jest tak, że ciężko znaleźć jakieś obiektywne komentarze, obiektywne podejście do jakiegoś ekosystemu, do jakiegoś projektu, do jakiejś kryptowaluty, dlatego że głównie jesteśmy dawkowani taką informacją pro coś, tak? Mamy jakiegoś swojego ulubionego youtubera, który wrzucił film na temat jakiegoś projektu i tak naprawdę ciężko jest znaleźć tam jakieś negatywne informacje na ten temat, bo najczęściej to jest środowisko bardzo zamknięte, w którym no, no ciężko jakąś taką obiektywną opinię, e, albo jeżeli jest jakaś obiektywna opinia, no to powiedzmy, że to jest, nie wiem, jeden na sto komentarzy albo jeden na pięćdziesiąt. Ciężko, tak? I ta filtracja przebiega na pewno dużo ciężej. Ja natomiast dzisiaj chciałbym przede wszystkim Wam jakby przedstawić moją strategię szukania różnych projektów, robienia researchów i tak dalej, zbierania informacji, kompresowanie tego w całość, w jedność i, i jakby chciałbym Wam się z tym z Wami dzisiaj przede wszystkim podzielić. Narzędzie, które ja używam do takich researchów, to jest, uwaga, werble, Reddit. Reddit to jest taki, powiedzmy, zagraniczny, no światowy wykop. Wykop na pewno kojarzycie. Jest takie forum, gdzie możecie stworzyć swoje community, możecie stworzyć jakby swoje środowisko, swoją grupę, gdzie możecie na przykład, nie wiem, stworzyć jakiś tam Wilki z Wiejskiej, powiedzmy, na Reddicie i tam, powiedzmy, zbieracie te swoje środowisko, wymieniacie się opiniami, tworzycie posty i tak dalej, i tak dalej, jakieś wpisy. No, tak to funkcjonuje. Generalnie na Reddicie jest ogromna kopalnia wiedzy. I teraz chciałbym się podzielić z Wami moją strategią, w jaki sposób ja do tego podchodzę, na zasadzie jakiegoś oczywiście przykładu. Robiłem research kiedyś na temat jakiejś kryptowaluty. Nie chcę dzisiaj tutaj za bardzo jakby wchodzić w ten temat. I kryptowaluta o nazwie X. Mamy na przykład kryptowalutę o nazwie X. Wpisu-, wpisuję sobie nazwę tej kryptowalucie, kryptowaluty w Google, kryptowaluta X, spacja Reddit i szukam różnych opinii na temat tej kryptowaluty. Analizuję różne grupy, gdzie ten temat był podejmowany, a jeżeli nie był podejmowany, to tworzę po prostu osobny wątek na Reddicie i zbieram jakiś feedback ludzi na temat tej właśnie kryptowaluty, ponieważ jest to moim zdaniem bardzo, bardzo fajne podejście. I teraz chciałbym się z Wami podzielić, w jaki sposób ja to robię, aby stworzyć jakąś w miarę obiektywną opinię na temat jakiegoś projektu. Słuchajcie, na Reddicie mamy bardzo dużo różnych grup, od nawet samych grup projektów, czyli nie wiem, Ethereum, Bitcoin i tak dalej, Cardano, Pulse Chain. Mamy różne grupy, które powiedzmy jakby tworzą różne środowiska, tak to jest na Telegramie i tak dalej, tak? Tam się skupia y, jakieś tam środowisko tych ludzi, oni się wymieniają różnymi opiniami, tworzą różne wpisy. I teraz tak, przede wszystkim ja bym podzielił to jakby na trzy różne e, grupy. Pierwszą grupą to są ci tacy bardzo sekciarscy ludzie, takie sekciarskie podejście, e, takie emocjonalne, uczuciowe, tam jest jakby bardzo mocne podejście emocjonalne do projektu, to the moon always, tak i tak dalej. E, to jest, to są ludzie, z, z których ja też zgarniam opinie. Wchodzę często na przykład na te grupy właśnie tych projektów na, na Reddicie. Są to najczęściej grupy, po prostu grupy, które się nazywają nazwą jakiegoś projektu, powiedzmy, i analizuję sobie, co tam się dzieje, analizuję sobie, co oni tam piszą, co tam między sobą, jakie zdanie wymieniają i po prostu staram się na tej zasadzie tworzyć jakąś opinię, tak? Widzę, że wymieniają się jakimiś opiniami, do tego są odpowiedzi krytyczne, niekrytyczne, tak? No i sobie analizuję te źródła, konfrontuję sobie te różne informacje i jakoś staram się tą informację tak mocno skompresować i stworzyć w całość. Tak analizuję te grupy właśnie, tą pierwszą grupę, czyli tą bardzo emocjonalną, tą taką sekciarską, takie pejoratywne nazewnictwo sekciarskie. Nie chciałbym tego za bardzo używać, ale mimo wszystko będę się kierował po prostu ci bardzo emocjonalnie połączeni ludzie z tym projektem. No i oni powiedzmy tworzą wątek, że to the moon i tak dalej, ktoś tam odpisuje, że stary, no bez przesady, to the moon jak to i tak dalej, no ale tokenomia taka. I to już jest jakaś informacja. Staram się to łapać, później staram się to weryfikować, no i mam już jakąś perspektywę, tak? I na tej zasadzie tego środowiska takiego bardzo emocjonalnego, powiązanego z danym projektem, analizuję te informacje. Tych informacji często jest bardzo dużo, ale trzeba, jeżeli przed czymś, jeżeli chcę coś zainwestować, chcę wrzucić w coś jakiś hajs, no to muszę mieć po prostu pewność, co wrzucam kasę, tak? I nie będę wrzucał po prostu na, na szybko kasę, a dobra, w emocje, cyk, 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 wchodzę. Nie, poczekam spokojnie, przeanalizuję sobie, rozbiję sobie tę analizę na parę dni, nawet jak mi tam dwadzieścia procent wskoczy w górę, trudno, najwyżej straciłem, ale, ale przynajmniej wiem, na czym stoję, tak? I po prostu wiem, co mogę na ten temat powiedzieć, tak? Dopóki nie mam jakiejś klarownej opinii na temat jakiegoś projektu, no to nie wrzucam w to hajsu. Druga grupa to są ludzie właśnie, jak mamy tą bardzo emocjonalną, to są ci, którzy też się kierują emocjami, ale oni się między sobą biją. Bardzo też emocjonalna grupa, czyli anty. Anty ta grupa emocjonalna, czyli tak zwani antysekciarze. Już ci, tych nazwałem sekciarzami, to tych nazwę antysekciarzami. I, I oni powiedzmy między sobą się jakby biją, że tylko Ethereum, tylko Bitcoin. To są takie grupy i zawsze to gdzieś tam istnieje w jakichś popularnych ekosystemach, projektach i analizuję jakby ich perspektywy, tak? I staram się odnieść te dwie perspektywy do siebie, tak? Analizuję sobie informacje, analizuję sobie źródła, które wrzucili, jakieś dane, tak? I to jest, i to jest ogromna dawka wiedzy, ponieważ oni między sobą się, mówiąc w skrócie, brzydko biją i ja wtedy korzystam z tych różnych informacji, które oni wrzucają. Ja sobie sprawdzam, analizuję, czy tak rzeczywiście jest, tak? I na tej zasadzie tworzę jakąś opinię. Ale między tymi dwoma jakby grupami mamy jeszcze tą jedną grupę, mianowicie najbardziej zdystansowaną. Są to ludzie, którzy powiedzmy Jakby starają się szukać okazji inwestycyjnych, oni podchodzą do czegoś tak na chłodno, na spokojnie, no tutaj max supply jest takie, ale tam jest fajny marketing i to mi się podoba. To jest grupa społeczna, do której ja należę moim zdaniem, czyli do ludzi bardzo zdystansowanych, do ludzi, którzy szukają okazji inwestycyjnych, a mają w dupie emocje i to mnie po prostu jakby... Ja się do tego worka bardzo wrzucam, tak? I to jest grupa na Reddicie, która można szukać, naj-, najczęściej szukać właśnie w grupach typu cryptocurrencies, jakiś tam bitcoin, jakieś tam cryptocurrencies, trading i tak dalej. I jeżeli na przykład szukasz odpowiedzi na jakieś pytanie, to wchodzisz sobie w Google'a i wpisujesz na przykład Cardano spacja Reddit, tak? I szukasz różnych wątków na Reddicie, patrzysz sobie, jakie są te wątki, szukasz tych informacji, no i analizujesz, tak? Cały czas masz te, powiedzmy, różne komentarze, analizujesz źródła, starasz się jakoś te fakty skompresować i na tej zasadzie stworzyć jakąś pewnego rodzaju opinię, tak? To jest pewien fajny sposób naprawdę tworzenia mega interesujących researchów, dlatego że często jesteśmy zamykani w różnych bańkach, tak? Bańkach informacyjnych, czy to na YouTubie, czy to na Twitterze, a tam jednak jest naprawdę całkiem interesująca mm, dyskusja, tak? Czy to jeżeli nie na stronie, nie na grupie, powiedzmy, Reddit, tego jakiegoś Cardano, powiedzmy, która jest w, właśnie tym taką grupą powiązaną głównie z projektem, tak? Czyli tych ludzi bardzo emocjonalnych, no to jeżeli nie tam, no to wyjdziecie do tych anty, tak? A jeżeli nie do tych anty, to pójdziecie do tych takich najbardziej zdystansowanych i tam też macie bardzo dużo ciekawych informacji. Dlatego fajnie jest, jeżeli na przykład nie dostrzegacie jakiejś informacji na temat jakiejś kryptowaluty, którą, którą szukacie, nie ma tego na Reddicie, to po prostu wchodzicie sobie na grupę cryptocurrencies, czy na inne grupy powiązane z kryptowalutami i pytacie, tak? I tworzycie dyskusję i tworzycie zapytanie, co sądzicie o tym projekcie, czy według Was to, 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 to. I, i szukacie opinii na ten temat i tworzycie dialog, tworzycie dyskusję i na tej zasadzie możecie się naprawdę bardzo dużo dowiedzieć, ponieważ jeżeli macie skupionych wokół jakiejś dyskusji tysiąc głów, a na Reddicie naprawdę jest bardzo aktywne środowisko, w zależności od grupy, ale głównie jest to bardzo, bardzo aktywne środowisko dyskusyjne, to naprawdę jeżeli macie tysiąc głów, albo sto nawet głów, albo nawet pięćdziesiąt głów, to już ta dyskusja jest na innym poziomie, ponieważ każdy troszeczkę odda coś od siebie tej informacji i wspólnie ewentualnie będziecie mogli debatować, czy ta informacja jest y, prawdziwa, czy nieprawdziwa i dochodzić do jaki, jakiegoś konsensusu, tak? Na, na tej zasadzie to powinno wszystko funkcjonować i wtedy tych emocji jest na pewno dużo mniej. Dlatego Reddit jest niesamowitym narzędziem do tego, aby weryfikować różne informacje, aby tworzyć sobie zdanie na temat jakiegoś projektu, jakiejś kryptowaluty i tak dalej.
ponieważ macie tam uderzenie różnych opinii i to od Was zależy oczywiście, w jaki sposób Wy te opinie jakby skompresujecie, przetworzycie i, i jakby, no, no i stworzycie na tej zasadzie opinię, tak? Dlatego musicie zawsze być bardzo mocno zdystansowani i szukać przede wszystkim źródeł, bo jak ja już powtarzam, zawsze będę starał się to powtarzać każdemu z Was, nieważne są opinie, liczą się fakty. Im bliżej jesteście faktów, tym tak naprawdę możecie na tej zasadzie stworzyć jakąś opinię. Jeżeli ktoś Wam mówi na przykład na Reddicie, że słuchajcie, no ten projekt na przykład coś tam pisze o Max Supply, że coś mu tam nie gra i tak dalej, no to, no to okej, no to co ci nie gra? Powiedz konkretnie i, i toczysz temat, tak? Jest wymiana opinii. Tu toczy się jakaś debata. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne w tych sprawach, ponieważ jeżeli ludzie będą toczyć debatę, to dowiesz się więcej, wyciśniesz informacji maksimum, a o to właśnie w tym przede wszystkim wszystkim chodzi. Wiecie, ja nie neguję na przykład Twittera, YouTube'a i tak dalej, że tam, że to nie jest dawka informacji. To nie o to chodzi. Bardziej mi chodzi o to, że mimo wszystko jako ludzie początkujący nawet, nie posiadający jakichkolwiek wielkich zasięgów i tak dalej, jesteście w stanie zrobić wątek, na których, na które skupicie sporo, powiedzmy, oczu, tak? Bo na Reddicie nie musicie mieć niesamowitej jak dużej karmy, czyli takich coinów do tego, żeby e, tworzyć jakieś wątki, ale możecie również podłączyć się pod czyjś wątek, który już został zrealizowany. Na przykład bardzo dużo jest takich postów typu: co sądzicie o jakiejś tam, jaka kryptowaluta według Was dzisiaj, e, w jaką inwestujecie, tak? Podłączacie się pod ten wątek i piszecie na przykład Cardano, because it's the future, coś tam, coś tam i nagle, jak future, to gówno i tak dalej. I to już się nawiązuje jakaś komunikacja. Tworzycie dzięki temu też karmę. Tak działa Reddit. No i później możecie tworzyć już osobne wątki. To w zależności od grupy, ponieważ jest coś takiego właśnie jak ta karma. Czasami na niektóre grupy musicie mieć tam jakąś ilość karmy, nie wiem, zrobić parę komentarzy. Tą karmę się zbiera poprzez komentarze, poprzez lajkowanie waszych komentarzy. Musicie być po prostu aktywni, tak? Na tym Reddicie i później śmiało możecie tworzyć własne wątki. I na tej zasadzie robić researche, słuchajcie. Czasami też są na przykład grupy właśnie cryptocurrencies, gdzie na przykład jest sporo wątków, na przykład jaka kryptowaluta według Was ma potencjał, nie? I wchodzicie sobie w taką grupę i patrzycie, o kurde, piszą o jakiś tam coinie, dobra, cyk, Google analiza, tak? Jakiegoś coina. Ja się między innymi tak dowiedziałem o Raptorium chyba dwa lata temu, jak, jak, jak zaczynałem z Raptorem, no to w ten sposób gdzieś tam na ten temat właśnie na Reddicie znalazłem, tak? I zarobiłem dzięki temu naprawdę fajne pieniądze. To samo o Axie Infinity, jako chyba jedyny, pierwszy w Polsce w ogóle o tym, na, o tym tworzyłem odcinek o S L P, tak? Czy o tym, o tym głodzie. Później ja, Jarząb zrobił po mnie ten film. E, tak, tak, tak to było.
Także te informacje zdobyłem z Reddita. To są informacje, które są warte pieniędzy, dlatego moim zdaniem warto to kontrolować. Warto tworzyć te researche w oparciu właśnie o te narzędzie, jakim jest Reddit. My w Polsce często, tak zauważyłem przynajmniej, to jest moje zdanie, mogę mieć oczywiście jakby, e, mo-, możecie się ze mną nie zgadzać, ale mam wrażenie, że nie doceniamy wartości właśnie narzędzia, jakim jest Reddit. Bardzo mocno oglądamy YouTube'a, Twittera, TikToka, ale nie do końca jakby rozumiemy tego Reddita. Ja bym chciał, żeby to się zmieniło w naszych, w naszej społeczności, dlatego że naprawdę to jest ogromna dawka wiedzy, ogromna dawka informacji i tak samo jesteście na tym punkcie zero, czyli punkcie początkowym w stanie, jesteście w, w stanie naprawdę dostać te informacje jako początkujący redditowiec, y, jak to się tam zwał, tak zwał, uczestnik tej całej organizacji, grupy, tego pla-, tej platformy. Także w taki sposób e, chciałem Wam dzisiaj przekazać, jak funkcjonuje Reddit i jakie on ma możliwości. Myślę, że ten odcinek Wam się na pewno spodoba, mm, dlatego że jest to jedno z takich narzędzi. Ja Reddita traktuję jako narzędzie do robienia researchów, do robienia, tworzenia jakichś opinii, do generowania opinii jakiegoś projektu i wydaje mi się, że po prostu warto mieć ten Reddit cały czas gdzieś tam w głowie, dlatego że to jest niesamowite narzędzie. Nie zapominajcie o tym, ponieważ tam jest tak mnóstwo różnych opinii, tam jest tak wiele głów, aktywnych ludzi, że naprawdę, jeżeli chcecie mieć jakąś informację, jakiś feedback na temat jakiejś kryptowaluty, stworzyć sobie opinię, to zbierzecie to wszystko do jednego wora, tą całe te różne opinie, tam będziecie mieli źródła, tam będziecie mieli opinie, no i na tej podstawie będziecie w stanie stworzyć jakąś perspektywę. Także pamiętajcie, używajcie Reddita, uczcie się go. A i taka jeszcze jedna jakby, jakby taka, taka jakby wskazówka. Reddit potrafi często banować wasze konta, dlatego jeżeli nie przestrzegacie tego prawa redditowego, na przykład tworzycie, nie wiem, parę tam kont na, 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 na jednym e-mailu i tak dalej, nie róbcie tego, starajcie się przede wszystkim stworzyć jedno konto na jednego e-maila, starajcie się, żeby ten Reddit u was jakby wszedł do takiej normy codziennej. Bierzcie stamtąd informacje, bo to jest niesamowite narzędzie. Ja od siebie polecam na pewno grupę Artificial Intelligence. To też jest grupa, w której możecie do inf- znaleźć fajne informacje na temat różnych narzędzi A I. Polecam Wam grupę Cryptocurrency, e, polecam Wam grupę Bitcoin, polecam Wam grupę Ethereum. Tam się naprawdę wiele dzieje. A i Wall Street Bets, chyba tak się to nazywa. Jest to naprawdę fajna grupa, gdzie macie bardzo dużo różnych ciekawych informacji, także te pięć grupy Wam polecam.
E, no i mam też swoją grupę, dopiero ją otworzyłem w sumie dwa dni temu chyba, Wilki z Wiejskiej, to jest taka polska grupa, gdzie sobie będziemy starali tworzyć właśnie taką jakby grupę polskiego Reddita, ludzi, którzy coś tam chcą zarabiać hajs na rynku, wymieniać się informacjami, edukacją. Tak jest, taka jest po prostu koncepcja, mówiąc w skrócie, tak? I, i staram się na pewno coś takiego zrobić, zaimplementować, żebyśmy my wszyscy no, szli sobie tym kierunkiem, wspólnie zarabiali, bo przede wszystkim o to w tym chodzi, tak? Wymieniali się informacjami i, i, i tak bym to chciał widzieć. I tak samo na tej grupie chciałbym zaimplementować na pewno właśnie zapytanie, co sądzicie o Pulse Chainie, tak? Po polsku. No i wtedy piszemy, no wszyscy jako taka to społeczność kryptowalucie, kryptowalut, tak? O to mi przede wszystkim chodzi na tej grupie redditowej. Także słuchajcie, reddit kropka com, działajcie, działajcie naprawdę i traktujcie to jako po prostu narzędzie do researchów, bo informacja dzisiaj jest produktem i to jest bardzo ważne, aby umieć znaleźć tą informację, przefiltrować tą informację i na tej podstawie stworzyć jakąś opinię, jakąś perspektywę, a na zasadzie tej perspektywy później stworzyć ewentualnie jakąś pozycję. Także tyle ode mnie, dziękuję bardzo i życzę wszystkim miłego dnia. Elo!